Czy Jezus miał długie włosy i łagodne europejskie rysy twarzy? Czy naprawdę urodził się dwudziestego piątego grudnia? A może wszystko, co wiemy o jego wyglądzie i dacie narodzin, to tylko ludzkie wyobrażenia? Jeśli chcesz poznać prawdę, którą ukryto pod warstwą tradycji religijnej, zostań ze mną do końca. W tym odcinku odsłonimy dwa najbardziej popularne kłamstwa o Jezusie Chrystusie. Fałszywy wizerunek Jezusa. Zacznijmy od obrazu Głowa Chrystusa, który został narysowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez Warnera Salman. Człowiek ten był protestanckim artystą z Chicago, związanym z kościołem luterańskim. Jak sam powiedział, widziałem ten obraz we śnie. Rano wstałem, usiadłem i narysowałem go węglem na kawałku papieru. Salman bazował na ówczesnych europejsko-amerykańskich kanonach piękna. Jego Jezus ma cechy nordyckie, jasną skórę, delikatne rysy, jasnobrązowe, czasem wręcz blond włosy. Czy Warner wzorował się na Słowie Bożym? Otóż nie. Wygląd Jezusa powstał na bazie jego snu, a nie opisie biblijnym. Następny obraz to Ostatnia Wieczerza Leonarda da Vinci, który powstał w piętnastym wieku. Artysta był człowiekiem epoki renesansu, czasów, w których artyści kładli ogromny nacisk na symetrię, piękno i symboliczne przedstawienie duchowości. Jezus został więc ukazany w sposób estetycznie wyidealizowany zgodnie z ideałami epoki. W Ostatniej Wieczerzy Jezus ma jasną cerę, długie włosy i europejskie rysy twarzy, co nie odpowiada realiom wyglądu mężczyzny z Bliskiego Wschodu. Leonardo projektował postacie tak, by ukazywały emocje i psychologiczne napięcie. Nie troszczył się o zgodność z historycznym wyglądem Izraelitów z pierwszego wieku. Leonardo nie był osobą wierzącą według standardów biblijnych. Choć żył w katolickim społeczeństwie, Da Vinci był człowiekiem nauki, sztuki i filozofii, a jego duchowość miała charakter głównie intelektualny. Jego celem nie było oddanie chwały Bogu, lecz stworzenie dzieła sztuki, które zapamięta świat. Kolejni artyści, tacy jak El Greco, Heinrich Hoffmann i Rembrandt, również mieli ogromny wpływ na to, jak ludzie postrzegają Jezusa, ale żaden z nich nie kierował się Pismem Świętym przy tworzeniu jego wizerunku. El Greco, tworzący w duchu hiszpańskiego mistycyzmu i manieryzmu, przedstawiał Jezusa jako wydłużoną, patetyczną postać, z teatralnym światłem i pełnym duchowego uniesienia wyrazem twarzy. Heinrich Hoffmann, niemiecki malarz z dziewiętnastego wieku, znany z obrazów takich jak Chrystus w ogrodzie Getsemani, również tworzył wizerunki zgodne z kanonem europejskiej estetyki, jasna cera, harmonijne rysy, łagodny wyraz twarzy.
Rembrandt, choć poszedł o krok dalej i używał żydowskich modeli, malując na przykład głowę Chrystusa, nadal tworzył postać zgodną z europejskimi wyobrażeniami, z długimi włosami, miękkim światłem i melancholijnym spojrzeniem. Każdy z tych artystów, choć znakomity technicznie, tworzył swoje obrazy kilkanaście wieków po śmierci Chrystusa. Wzorem dla nich byli modele lub ówczesne kanony piękna i wyobrażenia o Jezusie. Przyczynili się oni do utrwalenia fałszywego, niebiblijnego obrazu Jezusa, który do dziś dominuje w umysłach wierzących. Kolejne słynne obrazy, takie jak Jezu, ufam Tobie czy Chrystus Król, powstały na bazie wizji, które otrzymały kobiety będące katoliczkami, siostra Faustyna Kowalska i Rozalia Celakówna. Obie były związane ze środowiskiem zakonnym w czasie swoich wizji, choć tylko Faustyna była formalnie zakonnicą. Te obrazy nie powstały w oparciu o Słowo Boże, lecz na podstawie osobistych przeżyć mistycznych, które nie znajdują potwierdzenia w Piśmie Świętym. Ostatnie, czym się zajmiemy, to wizerunek Jezusa utrwalony na całunie turyńskim i na chuście Weroniki. Według katolickiej tradycji Weronika miała otrzeć twarz Jezusa chustą podczas drogi krzyżowej. Na chuście miała się cudownie odbić jego twarz, tak zwana Vera Icon, czyli prawdziwy obraz. W Biblii nie ma ani jednej wzmianki o kobiecie imieniem Weronika, ani o wydarzeniu z chustą, które rzekomo miało miejsce w trakcie drogi krzyżowej. Cała historia pochodzi z późniejszych apokryfów i legend średniowiecznych, nie ze Słowa Bożego. A pierwsze udokumentowane pojawienie się całunu miało miejsce dopiero w czternastym wieku we Francji. Przez wiele lat nie było żadnych informacji o jego wcześniejszym istnieniu. Kościół katolicki nigdy nie uznał go oficjalnie za autentyczne płótno, w które zawinięto Jezusa, mimo to pozostaje przedmiotem kultu prywatnego. Badania radiowęglowe z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wykazały, że całun pochodzi z lat tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, co oznacza, że nie mógł mieć nic wspólnego z czasami Jezusa. Co na to Biblia? W pierwszym liście do Koryntian mamy bardzo krótki, ale bardzo dosadny fragment mówiący na temat naturalnego wyglądu mężczyzny w tamtych czasach. Czyż sama natura nie uczy was, że gdy mężczyzna nosi długie włosy, przynosi mu to wstyd? Wiemy z Biblii, że istniały wyjątki od tej reguły, a były to osoby, które składały śluby Naziratu.
Tacy mężczyźni nie ścinali swoich włosów do czasu zakończenia ślubów. Ale wiemy też, że Jezus nie był Nazirejczykiem, ponieważ Nazirejczycy nie mogli również pić wina i dotykać ani zbliżać się do umarłych. A jak wiemy, Jezus czynił jedno i drugie. Więc jeśli Biblia uczy, że długie włosy są hańbą dla mężczyzny, to czy naprawdę wierzymy, że Syn Boży, który nie popełnił żadnego grzechu i był doskonałym wzorem, chodził wbrew tej zasadzie? Ale to nie wszystko. Czy Bóg, który od początku mówił nam, abyśmy nie tworzyli Jego wizerunku, mógł nagle zmienić zdanie? Nie błądźcie, moi umiłowani bracia. Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca Światłości, u którego nie ma zmiany ani cienia zmienności. List Jakuba jeden, szesnaście i siedemnaście. Już w Księdze Rodzaju Bóg daje nam wskazówki, że przyjdzie do nas pod postacią Syna Człowieczego. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. Więc kiedy w Księdze Wyjścia czytamy: nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył. To znaczy, że nie mamy czynić takich podobizn, nawet jeśli sam Bóg zejdzie do nas na ziemię i ukaże nam ludzką twarz. Natomiast w katechizmie czytamy: ponieważ Słowo stało się ciałem, przyjmując prawdziwe człowieczeństwo, przyjęło także jego ograniczenia. Na tej podstawie ludzkie oblicze Jezusa może być przedstawiane. Na siódmym Soborze Powszechnym Kościół uznał za dozwolone ukazywanie go na świętych obrazach. Kościół sam przyznaje, że to on uznał, że można przedstawiać wizerunek Jezusa na obrazach, nie Biblia. W kolejnym punkcie jest napisane: uczynił on swoimi rysy swojego ludzkiego ciała do tego stopnia, że namalowane na świętym obrazie mogą być otaczane kultem, ponieważ wierzący, który czci jego obraz, czci osobę, którą obraz przedstawia. Zapytam teraz, kogo czcisz, skoro żaden z tych obrazów nie ukazuje prawdziwego oblicza Chrystusa? Modela Caravaggia? Wyobrażenie El Greco? Czy postać z wizji siostry Faustyny, która wbrew Słowu Bożemu mówi o namalowaniu obrazu ze swoim wizerunkiem? Weź to sobie do serca i zastanów się, czy posłuchasz nauczycieli religii rzymskokatolickiej, którzy mówią, tak można tworzyć obrazy i posągi, które przedstawiają Jezusa, czy słowa samego Boga, który mówi: będąc więc z rodu Boga, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota, srebra lub kamienia, misternie wyrzeźbionych według wyobrażenia ludzkiego.
Uświadom sobie proszę, że wszystkie obrazy i rzeźby, które dzisiaj widzisz i przed którymi klękasz, są stworzone według wyobrażenia ludzkiego. Żadna z tych osób nie widziała Jezusa za jego życia, tutaj na ziemi. Jezus urodzony w Betlejem, na Bliskim Wschodzie, nie mógł wyglądać jak biały Europejczyk z jasną cerą i długimi, falującymi włosami. Był Żydem z Galilei, a to oznacza ciemniejszą karnację, krótsze włosy i wygląd typowy dla tamtego regionu. Jezus nie wyróżniał się wyglądem. Prorok Izajasz mówi, że nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. Gdyby wyglądał jak europejski cudzoziemiec, wszyscy od razu by to zauważyli. Tymczasem Judasz musiał go wskazać pocałunkiem, by żołnierze wiedzieli, kogo aresztować. Ten zaś, który go zdradził, ustalił z nimi znak, mówiąc: ten, którego pocałuję, to on. Schwytajcie go. Ewangelia Mateusza dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem. Fałszywa data narodzin. To jedno z najbardziej rozpowszechnionych kłamstw, że Jezus urodził się dwudziestego piątego grudnia. Co roku miliony ludzi na całym świecie obchodzą Boże Narodzenie tego dnia. Ale czy to naprawdę biblijna data? Biblia nie podaje żadnej konkretnej daty narodzin Jezusa, a wszystko, co możemy z niej wyczytać, wskazuje, że dwudziestego piątego grudnia jest bardzo mało prawdopodobny. Posłuchaj. I urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A byli w tej okolicy pasterze przebywający w polu i trzymający straż nocną nad swoim stadem. Ewangelia Łukasza dwa, siedem i osiem. Pasterze byli z owcami na polach, co w grudniu byłoby raczej niemożliwe. W tym czasie zwierzęta przebywały już w zagrodach. W grudniu noce w Judei potrafią mieć nawet pięć stopni Celsjusza i mniej, co przy braku nowoczesnych zabezpieczeń i odzieży oznacza duże ryzyko wychłodzenia zwierząt, zwłaszcza młodych. W tamtych czasach owce były wypasane od wiosny do jesieni. Grudzień był czasem zimowego spoczynku, kiedy stada były zamykane w zagrodach, karmione sianem lub suszem, a pasterze nie trzymali straży nocą. Źródła historyczne i rabiniczne, na przykład Talmud babiloński, potwierdzają, że od listopada do marca nie prowadzono nocnego wypasu. W okresie zimowym pasterze nie spali w polu, a zwierzęta chroniono przed zimnem i wilgocią, a więc narodziny Jezusa musiały mieć miejsce wcześniej, najprawdopodobniej wiosną lub jesienią. Dlaczego nie latem? Ponieważ w Judei latem panuje upał i susza, na polach nie ma trawy, a więc brakuje naturalnego pożywienia dla owiec.
Z Ewangelii Łukasza wiemy też, że powodem, dla którego brzemienna Maria opuściła dom razem z Józefem, był spis ludności, który wyszedł jako dekret cesarza Augusta. Spisy takie miały charakter administracyjny i podatkowy. W prowincjach rzymskich, takich jak Judea, często przeprowadzano je po żniwach, gdy ludzie mieli czas i zasoby, by podróżować oraz opłacić podatki. Zimą podróże były trudne, a niektórzy historycy twierdzą, że Rzymianie raczej unikali nakładania obowiązków administracyjnych w czasie zimowych miesięcy, gdy drogi były w gorszym stanie. Skąd więc dwudziestego piątego grudnia? Odpowiedź znajdziesz nie w Biblii, ale w historii Kościoła. Ta data została wprowadzona w czwartym wieku, kiedy cesarz Konstantyn i kolejni biskupi chcieli przyciągnąć pogan do chrześcijaństwa. dwudziestego piątego grudnia było pogańskim świętem narodzin Boga Słońca, Sol Invictus. Kościół przypisał narodziny Jezusa do tej daty, aby ułatwić poganom przejście na chrześcijaństwo, integrując ich święta z nową religią. I tak z czasem pogańskie święto zostało zastąpione świętem katolickim, które z Biblią nie ma nic wspólnego, a na dzień dzisiejszy jest jednym z dwóch najważniejszych świąt katolickich. Nie dodawajcie do słowa, które ja wam nakazuję, ani z niego nie ujmujcie, abyście przestrzegali przykazań Jahwe, waszego Boga, które ja wam nakazuję. Księga Powtórzonego Prawa cztery, dwa. Bóg w Słowie Bożym wymienił siedem świąt, które wierzący w Niego mieli obchodzić. Nie ma w nich mowy o narodzeniu Jezusa. W Nowym Testamencie nigdzie nie znajdziemy nawet wzmianki o tym, by uczniowie Jezusa obchodzili Jego urodziny. Ani przed, ani po Jego śmierci. Jezus mówił, żeby pamiętać o Jego śmierci, a nie narodzinach. A dziś? Boże Narodzenie to święto pełne komercji, baśni o Mikołaju i pogańskich rytuałów. A Pan wyraźnie mówi, abyśmy nie mieszali się w pogańskie zwyczaje. Strzeż się, byś się nie dał usidlić, idąc za nimi, gdy będą wytępione przed tobą. Nie pytaj się też o ich bogów, mówiąc, w jaki sposób te narody służyły swoim bogom. Tak samo i ja uczynię. Nie wprzęgajcie się w nierówne jarzmo z niewierzącymi. Cóż bowiem wspólnego ma sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo jaka jest wspólnota między światłem a ciemnością? Albo jaka zgoda Chrystusa z Belialem? Albo co za dział wierzącego z niewierzącym?
Na temat świąt Bożego Narodzenia powstanie niedługo cały odcinek. W tym odcinku to już wszystko. Pamiętaj, że Kościół katolicki przez wieki budował obraz Jezusa, który pasował do ich kultury, tradycji i potrzeb. Przedstawił go jako przystojnego Europejczyka z długimi włosami, urodzonego w grudniowy dzień podczas święta Słońca. Ale prawdziwy Jezus to nie obraz na ścianie, nie posąg na ołtarzu i nie dzieciątko w szopce. Prawdziwy Jezus to Słowo Boże, które stało się ciałem. I to Słowo wciąż mówi: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jeśli chcesz poznać prawdziwego Jezusa, czytaj Biblię. Nie daj się zwodzić religijnej iluzji. Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał Rozbite Filary Rzymu, by nie przegapić kolejnych odcinków, które odkrywają religijną obłudę i przywracają autorytet Słowu Bożemu.